Dzień dobry, nazywam się Patrycja Geraga, jestem doradcą i prawnikiem w Stowarzyszeniu OVUM. W ramach cyklu MaszPrawo chciałabym Państwu przybliżyć znaczenie wieku w polskim prawie karnym. W pierwszej kolejności zacznę od tego, iż sprawcą przestępstwa może być tylko osoba fizyczna, czyli człowiek. Ogólne cechy, jakie musi mieć osoba popełniająca przestępstwo, są identyczne. Otóż należy osiągnąć stosowny wiek, czyli ważne jest osiągnięcie określonego etapu rozwoju umysłowego. Trzeba również znajdować się w odpowiednim stanie psychicznym, takim, w którym człowiek zdolny jest do rozumienia swoich czynów i kierowania swym postępowaniem. Wiadomo, że pełnoletność to ukończenie osiemnastu lat. Wtedy nabywamy wszelkie prawa i obowiązki. Jeżeli chodzi o granice wieku w prawie karnym, wygląda to troszeczkę inaczej. Co do zasady jest nią ukończenie siedemnastu lat, co najmniej w dniu popełnienia czynu. W takim przypadku osoby te ponoszą odpowiedzialność za popełnione przestępstwo, tak jakby były osobami dorosłymi. Każdy poniżej wieku siedemnastu lat jest zwany nieletnim, a czyny przez niego popełnione nie są przestępstwami. Nieletni nie podlegają odpowiedzialności karnej, lecz stosuje się wobec nich środki przewidziane w ustawie o postępowaniu w sprawach nieletnich. Od tej zasady jest wyjątek. Otóż osoba, która ukończyła piętnaście lat, może odpowiadać jak dorosły, jeżeli popełniła przestępstwo szczególnie niebezpieczne, e, tak jak na przykład zbrodnie przeciwko życiu, e, czy bezpieczeństwu powszechnemu, e, ale także gwałt, e, czy też rozbój. E, dzieje się tak wtedy, gdy przemawia za tym osoba sprawcy, e, gdy stosowano już wobec niej środki wychowawcze lub poprawcze i nie przyniosło to żadnej zmiany. E, trzeba też wtedy dokonać szczegół-, em, wszechstronnej oceny osobowości sprawcy, czyli stopnia jego rozwoju, jak i demoralizacji. Na tej podstawie stwierdza się, czy może on ponosić odpowiedzialność karną. E, ograniczona zostaje natomiast surowość kary. E, oznacza to, że taki sprawca otrzyma co najwyżej, em, karę dwóch trzecich górnej granicy przewidzianej za dane przestępstwo. Na przykład, gdybyśmy mieli karę z górną granicą dziewięciu lat pozbawienia wolności, to w takim przypadku kara nie mogłaby być wyższa niż sześć lat pozbawienia wolności. Sąd w takich przypadkach może zastosować także nadzwyczajne złagodzenie kary. E, Kodeks karny posługuje się też takim pojęciem jak młodociany. E, Za młodocianego uznaje się osobę, która w chwili popełnienia przestępstwa nie miała jeszcze dwudziestu jeden lat, a w czasie orzekania w pierwszej instancji dwudziestu czterech lat.
Jest to szczególna kategoria sprawcy dorosłego, który w związku ze swoim wiekiem traktowany jest lepiej niż starsi sprawcy. Kładzie się nacisk na jego cechy wychowawcze, można również zastosować nadzwyczajne złagodzenie kary. W obu przypadkach sąd, wydając wyrok w sprawie, musi kierować się tym, aby sprawcę wychować. Mam nadzieję, że wyjaśniłam Państwu, jak ważny jest wiek w prawie karnym. Zapraszam do obejrzenia pozostałych filmików oraz do subskrypcji naszego kanału. Do widzenia.